Jak Peter Prevc. On chce dać tutaj szczęście, on już dał szczęście tym tysiącom ludzi, którzy przyszli, a samemu czerpać tę niewypowiedzianą, niewysłowioną radość z lotu, którego może doświadczyć w tym ostatnim swoim skoku w tym sezonie. czternaście zwycięstw. Czy leci po piętnaste zwycięstwo? Peter Prevc! Te dwa słowa, to imię i nazwisko mówią wszystko o tym sezonie, który właśnie dobiegł końca. On jest tym, który zdominował, który pokonał, który nokautował rywali. Dwieście czterdzieści jeden i pół metra w skoku finałowym i to jest piętnaste zwycięstwo w tym sezonie Petera Prevca. Są trzy dwudziestki, dwa razy dziewiętnaście i pół, odjęte szesnaście punktów za ten skok i Peter Prevc, który potwierdza to, że w tym sezonie absolutnie nie miał sobie równych. Pobił rekordy liczby punktów zdobytych w całym sezonie, liczby miejsc na podium, to jest jego dwudzieste drugie podium w tym sezonie i liczby zwycięstw piętnaście razy. Absolutnie największy, największy z największych w tym sezonie. Wielkie, wielkie brawa.
No i posłuchajmy przez chwilę tego, jak reaguje publiczność. Przecież to jeszcze bardzo młody sportowiec, dwadzieścia trzy lata ma Peter Prevc. Od kilku sezonów w ścisłej czołówce światowej, medale Mistrzostw Świata, dwa medale e, olimpijskie. E, w zeszłym sezonie taka sama liczba punktów jak Severina Freunda, ale mniej zwycięstw. Mówiło się o nim e, wiecznie drugi, wiecznie drugi, wiecznie trzeci. W tym sezonie jest pierwszy. Jest pierwszy w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, w klasyfikacji końcowej lotów narciarskich. Wielka kryształowa, mała kryształowa kula w jego posiadaniu. Mówił Sebastian, największa liczba wygranych konkursów w sezonie, największa liczba punktów zdobytych w sezonie, największa liczba podiów w sezonie. Wygrany turniej czterech skoczni, wygrane Mistrzostwa Świata w lotach. Walnie przyczyniał się do tego, że Słoweńcy stawali też na podium w konkursach drużynowych. Cóż tu więcej mówić? Naprawdę wielki, wspaniały, cudowny, genialny sezon Petera Prevca.
Mówiono o nim wiecznie drugi, kiedy w dwa tysiące czternastym roku był na drugim miejscu w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Tytuł wicemistrza świata w Predazzo w dwa tysiące trzynastym roku. Tytuł wicemistrza olimpijskiego w Soczi w dwa tysiące czternastym roku. W ubiegłym sezonie, to Marku, o czym mówiłeś, zdobył tę wymaganą liczbę punktów, która miałaby mu dać to pierwsze miejsce w klasyfikacji generalnej i dała, ale okazało się, że jednak nie on, a Severin Freund odebrał wielką kryształową kulę.
Cała Planica śpiewa hymn Słowenii.
To dla niego te wielkie brawa, to dla niego ten szacunek i ukłon, jaki godny jest największego mistrza. Peter Prevc, mówiliśmy o tych rekordach. Podium wszechczasów, pamiętamy, sto osiem razy na podium w zawodach Pucharu Świata stawał Janne Ahonen, dziewięćdziesiąt dwa razy Adam Małysz, osiemdziesiąt osiem Gregor Schlierenzauer. Najwięcej zwycięstw w karierze w zawodach Pucharu Świata do tej pory Schlierenzauer pięćdziesiąt trzy, Nykänen czterdzieści sześć.